Jak widzicie, powiem, ktoś kolejny na kanale. I dzisiaj nie jestem sam, jak widzicie, bo dzisiaj mam znajomych. I jeszcze kamerzysta, którego oczywiście hmm. możecie usłyszeć głos. To bądźcie przestawić. Hej, słyszysz no, Jestem <gulia> I już jest długo będę milionerem. Nie. nagrać chowanego. Chuka, e, to nie było tak, że każdy vloger... Dobra, nie warto. Nie ma różnicy. Nie ma różnicy. Każdy hey, musi nagrać chowanego. A więc my nagrywamy chowanego ty, tymi ziomeczkami. Tak widzowie. A więc uwaga. No. Przejmuję kamerę. I e, oczywiście o ten tutaj pan będzie liczyć. Liczyć do 60 sekund. A my zaczynamy. Dobra, my widzowie. My e, każdy może się łać na całym ogrodzie. My lecimy gdzieś tam. Myślę na razie widzowie. Tu będzie źle. Tu będzie źle. Tu będzie źle. Widzowie. A my idziemy. Jednak tam na ogród. Tam nie powinno leźliśmy Obok. Widzowie, Jemy tutaj rozjeżdżanie chłopa Szukam. chłopa wiem że szepcze ale trochę trudno normalnie mówić oj no, kryjówka nie była za dobra moja kryjówka nie była za dobra widzowie no eee ta lunda trochę szybko poszła Ej, za szybko to poszło! No, trochę szybko, No, widzowie. Dobra, widzowie. No, to poszło trochę za szybko, bym powiedział. Dlatego no tutaj widzowie, tyle ja będę szukał. Tylko, że były pieczy. Więc my liczymy Wam tego oszczędzę. A Nie? nie Ej, bez kitu Dobra, sorry widzowie za <coughs> prowadzenie w błęd. Jeszcze nie znalazł się Tytusowa Dostała Została jeszcze druga część ogrodu, widzowie, więc... O, nie ma druga część. Mamy drugą część ogrodu. <gryst> I faktycznie to chyba był do, lepszy sposób usłować się tutaj. Tak samo jak Lejpelity, to pewno tu gdzieś jest. Ej, nie ma chyba tu nigdzie. Widzowie, nie mam powiedzieć, gdzie on się schować. Ja wiem, ale co, ale co mam robić? E, nie widzę, że nikt nie schował na tej części ogrodu. Aż widzę. No, ja wiem, gdzie on jest, przecież. Zapomniałem o tym. Ja go chyba widziałem. E, tak, tam widzowie jest. Ja wierzę, Najpewniej tam jest, gdzie wam pokazywam. Czyli gdzieś tam. Tak, widzowie. Albo on. No, no, no. Albo on może być też tutaj, tam, gdzie się jej schował na odcinku nie ma go tu widzowie. Ej, ty tu już wygrałeś, możesz wyjść. Dobre, Musicie zasubskrybować. Ej, nie dokładnie! Nie pójdzie w górę! Ej, co tam masz? Nie powiedziałem tego dobrze, gościu, dobrze! Ej, widzowie, Zasubskrybujcie kanał, koniecznie, bo to mnie strasznie motywuje do nagrywania filmów na ten kanał. Dobra, liczę do 60 sekund. Gotowi? Tak. Uwaga! Jeden widzowie. i 60 mamy. Okej, okay, mamy goście o imieniu Titus 1. Tutaj się chowa, wyczerwony kurcz. Mamy cię już, tylko chcę, chcę podsumować. Widzowie, ja mam w ogóle już przemoknięte te całe buty. Spójrz na spójrzcie oh, na to widzowie. One całe są w wodzie. Ej, <śm> um to wszyscy widzowie. Ej, to wszyscy widzowie. Jestem mistrzem chowanego. Dobra widzowie, to teraz ten oto pan Franciszek i dołączył do nas, on szuka ogólnie i dołączył jak do was mówiłem, nowych gościu. Aby. Aby. What? What? Dobra. Tak, ty liczysz, my się chowamy, więc radzę ci dobrze liczyć, a my będziemy się chować. Dobra, gotowy? Tak. Do 60 i my się chowamy. Ja mam widzowie dobrą pomstokli ubę. No to będzie mokra kampa, ale my widzowie idziemy tutaj. Możecie kojeć się na moją kampę z innego odcinka. Mam cały mokró buty, już trudno szukać. On nas naprawdę nie widzi. I my jesteśmy tutaj. On nas naprawdę nie widzi, on nie tam. I my jesteśmy tak blisko, a jednak nie jesteśmy już w pierści. Będziemy nie No Naprawdę! Ja mówię tu do widzów. Bo... Nie, nie, no, ja tam zauważyłem! nie. zauważył. Ja jestem drugi, drugi. drugi. się śmiać. Jeszcze raz na przeszłość miał kogoś widzowie 100%. Widzi w koszulu. Tam jest. Tam jest widzowie. No nikogo nie widać! A nie trochę! Widać tak! Nikogo, nikt nie wystaje, ani trochę za tego śmietnika. Nikt nie wystaje! A ja myślałem, że to jest w ogóle Szymek, a, a Co? ty. Ale udało się... Niedzień, gdzie jest Szymek. Absolutnie nie mam żadnego pojęcia. Nie ma go nigdzie tu w śmieciach. No. Boże. Na gdzie ty byłeś? Patrz ja, ja tu nie... A ja tak Ej, czy ja tego nie nagrywałem? Czy, czy moja to Cię zauważyła? Chyba, nie jestem pewna. Chyba tak! Nie wiem, gdzie jest... ...przymek... Nie wiem, gdzie jest... Rzymek. Nie wiem, gdzie jest... Rzymek. Dobra, tak Ja mam pomysł w widzowie. Przed nim za długo. Ej, on liczy! On liczy! Dobra, jednak tu się nie schowam. Chciałem po się przesłuchać, ale już za późno trochę. Prawie sobie. my idziemy tutaj. Ja mam plan się zauważyć. pod tym stołem. Widzowie, tu nas raczej nie zauważą. Widzimy, widzimy chyba, Wierzę, że Dobra, już widzimy. Dobra, trudno, ale nie jestem pierwszy przynajmniej. Dobra, znalazł mnie i jestem... Ty przydziałeś? Wcześniej tak. Czekaj, ktoś jeszcze. Ty co Ja w domku sprawdzałeś? Nie, no nie. Nie, Masza. No. nie. Dobra. No. Co z Mamy Dobra, no? Dobra, ja mam już dobra. plan na kampę. E, dobra, czy wszyscy gotowi, czy liczysz? Trzy. Hmm. Dobra, liczy, start. Jeden. Dwa, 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 to było wielka. Ej, e, tam we I co wiesz? Otóż to, konieczne. musimy za musimy i mam nadzieję, że uda nam się usłyszeć przez niego. Słuchaj, szuka, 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 szuka. Nie znaleźli nas. Nie znaleźli nas. I sobie Nie ma nas. Nie znaleźli nas. Co? Tu jestem, jestem, jestem. Jestem, jestem, Co? nie, Kur... Co? chodź. No, dobra. Co? Dobra, Co? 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 My będziemy ostatni już totalnie. 100%. Bo już każdy go znaleźli, Dołączył tutaj do mnie em, gość, gościu, który mnie zamknął i on mnie uratował. Em, tutaj mamy gościa. I tam jeszcze jest drugi gość, tylko zapytam go, czy mogę go nagrywać też. I e, e, chyba wychodzimy, bo ja jestem ostatni, prawda? Tak, jesteś ostatni. Dzień dobry! Mamy gościa. Mogę ci mogę powiedzieć twoje imię? To jest Jasiu. A twoje imię mogę powiedzieć? To jest Kuba. A twoje imię mogę powiedzieć? Nie. Szympans. To jest szympans. Kiedy spędzimy trochę czasu z szympansami, staje się jasne, że to nie są tylko zwierzęta. Rozpoznajemy w nich ludzkie cechy. Mają różne charaktery. Tworzą złożone relacje. Bardzo się cieszę, że potrafię zobaczyć w nich człowieczeństwo. Dobra widzowie, my zaczynamy, my zaczynamy pożegnanie i, uwaga, teleportujemy się do Huśtawki. I... O wow, wow, wow. widzowie, wow, jaki teleport. I z tym gronem wcześniej Flanek zaczynał nagrywanie, a teraz ja zaczynam. Kończę właściwie. Flanek zaczynał, ja kończę. A więc coś się kończy, coś zaczyna. Do zobaczenia do następnego odcinka. I... bye, To było cringe'owe.